Ze studia Voice House seria podcastów World in Brief. Za nami rozmowa telefoniczna Trumpa i Putina. Efekt: prezydent Rosji zgodził się wstrzymać na miesiąc ostrzał ukraińskiej infrastruktury energetycznej. W komunikacie Kremla wydanym po rozmowie nie było jednak mowy o przerwaniu ataków na cele cywilne. Prezydenci ustalili także natychmiastowe rozpoczęcie negocjacji w sprawie pełnego zakończenia wojny. Rozmowy mają ruszyć w niedzielę w Arabii Saudyjskiej. Głównym warunkiem pokojowym Putina jest całkowite wstrzymanie zachodniej pomocy wojskowej i wywiadowczej dla Ukrainy. Według prezydenta Zełenskiego Moskwa w ten sposób chce wywrzeć presję na Ukrainę, żeby postawić jej ultimatum z pozycji siły.
Ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які до сталого і справедливого миру.
Poprzemy wszystkie propozycje, które doprowadzą do zawarcia sprawiedliwego pokoju, ale najpierw musimy dokładnie zrozumieć, co popieramy.
Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі.
Część europejskich polityków jest jednak sceptyczna wobec deklaracji Rosji. Niemiecki minister obrony stwierdził wprost, że zgoda Putina nic nie znaczy. Koniec cytatu. Prezydent Francji i kanclerz Niemiec podkreślili, że żadne decyzje pokojowe nie mogą być podjęte bez udziału Ukrainy. Z kolei premier Wielkiej Brytanii jest zadowolony z postępów rozmów między Trumpem a Putinem. Tymczasem zaledwie parę godzin po zakończeniu rozmowy Trumpa z Putinem Rosja ponownie ostrzelała Ukrainę. Armia Kremla przeprowadziła szereg nocnych ataków z użyciem rakiet balistycznych i kierowanych. Ukraińska obrona przeciwlotnicza zestrzeliła także ponad 70 dronów. Alarmy przeciwlotnicze, wybuchy i strzały z ciężkiej broni słychać było także w Kijowie. O kolejnych takich przypadkach donosili zachodni korespondenci, którzy są w stolicy Ukrainy. O stratach informował także prezydent Zełenski. Na Telegramie napisał m.in. o trafieniach w szpital w Sumach czy budynki w obwodach donieckim i kijowskim. To właśnie takie ataki Rosji niszczą nasze systemy energetyczne, naszą infrastrukturę, normalne życie Ukraińców, napisał Zełenski. Koniec zawieszenia broni w strefie Gazy. Izrael wznowił ataki na cywilne i wojskowe obiekty Hamasu. W ostatnich nalotach zginęło około 400 osób, a ponad 1000 zostało rannych. Izraelskie władze podkreślają, że uderzenia są efektem wielokrotnej odmowy uwolnienia zakładników przez Hamas. Tu koniec cytatu. Biuro premiera Netanyahu poinformowało ponadto, że Izrael uderzy w Hamas ze zwiększoną siłą. Bardziej obrazowo ujął to izraelski minister obrony. Stwierdził, że w strefie Gazy otworzą się bramy piekieł, a Izrael nie przerwie walk, dopóki wszyscy zakładnicy nie wrócą do domów. Z kolei Hamas oskarżył Izrael o naruszenie zawartego w styczniu zawieszenia broni i wydanie wyroku śmierci na zakładników w strefie Gazy. Przedstawiciel Hamasu stwierdził, że Izrael nie osiągnie wojną i zniszczeniem tego, czego nie udało mu się osiągnąć przez negocjacje. Koniec cytatu. Ekstremalna pogoda na świecie. W USA szaleją potężne tornada i trąby powietrzne. Niektóre z nich osiągają prędkość nawet 300 km na godzinę. Najgorzej jest w stanach Missouri, Teksas, Oklahoma i Alabama. Aktualny bilans ofiar to co najmniej 40 osób.
Kolejne 200 tysięcy straciło dostęp do prądu. Tymczasem w Hiszpanii wracają koszmary zeszłej jesieni. Nad kraj dotarła burza Lawrence, a wraz z nią ulewne deszcze i trąby powietrzne. Miejscami spadło nawet 100 litrów wody na metr kwadratowy. W kolejnych dniach spodziewane są dalsze opady, które lokalnie mogą spowodować podtopienia i powodzie. Podobna sytuacja jest także we Włoszech. Alerty powodziowe ogłoszono m.in. we Florencji, Pizie i Bolonii. Lokalne władze boją się także lawin błotnych. Podtopienia są także możliwe w głównych miastach Portugalii, Lizbonie i Porto. Intensywne opady na Półwyspie Iberyjskim mogą ustać dopiero w kolejnym tygodniu.
And splashdown, Crew 9 back on Earth.
Szczęśliwy finał pechowej historii dwójki astronautów NASA. W czerwcu zeszłego roku Suni Williams i Butch Wilmore polecieli w kosmos w pierwszej testowej misji statku Starliner firmy Boeing. Na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej mieli spędzić tydzień. Ostatecznie ich pobyt w kosmosie przedłużył się o ponad 9 miesięcy. Astronauci utknęli na stacji z uwagi na problemy techniczne kapsuły Boeinga. Wykryto m.in. całą serię usterek układu napędowego. Awarii było tak wiele, że ze strachu o życie astronautów NASA zdecydowała się pozostawić ich w kosmosie. Mieli czekać na kapsułę SpaceX i nią wrócić na Ziemię. Ta dotarła na stację we wrześniu, ale też miała problemy techniczne. Ostatecznie zastąpiono ją trzecią kapsułą, która zabrała astronautów do domu dopiero teraz. W kosmosie spędzili 286 dni. Teraz są na badaniach. To było World in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać.